W tym filmie dowiesz się, dlaczego świat jest lepszy niż myślisz i jak stereotypy możesz zastąpić realną wiedzą. Po tym odcinku przestaniesz się bać większości zagrożeń, zobaczysz, jakie są fakty. To jedna z tych lektur, które totalnie zmieniają sposób myślenia o świecie. Pokazuje właśnie, jak często wpadamy w pułapki własnego umysłu i myślimy, że świat się pogarsza, że wszystko jest czarno-białe, że trzeba działać natychmiast. Przeczytałem za Ciebie książkę Factfulness. Jest to książka, która nie tylko otwiera oczy, ale też daje solidne argumenty do ciekawych dyskusji. Dowiesz się o pięciu instynktach, które szkodzą nam, które wynikają z ewolucji, a które warto zakwestionować. Jeżeli się nie znamy, tutaj Michał Szczepanek, jestem psychologiem biznesu i twórcą platformy booktube kropka p l, gdzie publikuję swoje wideo notatki z najlepszych książek rozwojowych i biznesowych. Znajdziesz tam mapy myśli oraz moje autorskie interpretacje, które pomogą Ci wdrożyć tę wiedzę w życie. Przejdźmy do pierwszego instynktu. Instynkt negatywności. Dlaczego mamy skłonność do widzenia świata gorszego niż jest w rzeczywistości? Ewolucja nauczyła nas zwracać uwagę właśnie na te złe rzeczy bardziej niż na te dobre. Bo przodkowie, którzy ignorowali zagrożenia, drapieżników, choroby, mieli mniejsze szanse na przeżycie. Dzisiaj świat jest bardziej skomplikowany, można powiedzieć mniej zagrażający bezpośrednio, jak było to wcześniej, ale mimo to bardziej przyciągają nas negatywne informacje. Twój mózg jest po prostu fabryką strachu. Jeśli widzi zagrożenie nawet tam, gdzie go nie ma, będzie zakładał, że trzeba być ostrożnym, aby czegoś nie przeoczyć, co powoduje, że czujemy niepotrzebny stres. Co więcej, media wzmacniają naszą skłonność do pesymizmu, gdyż media wiedzą, że złe wiadomości sprzedają się lepiej niż dobre. Nawet jeśli większość aspektu życia, aspektów życia na świecie się poprawia, media rzadko o tym informują. Postęp jest powolny, to prawda, a katastrofy nagłe, dlatego ich nie, nie zauważamy. E, tych postępów. Wojny, zamachy terrorystyczne, katastrofy dzieją się natychmiastowo, więc są spektakularne. Postęp, czyli na przykład spadek śmiertelności dzieci, wzrost średniej długości życia, zachodzi stopniowo, więc rzadko o tym słyszymy, rzadko się o tym mówi, no bo to nie jest jakiś duży przełom, to się dzieje stopniowo. To sprawia, że wydaje nam się, że świat staje się coraz gorszy, choć fakty pokazują coś odwrotnego. Jeśli sądzisz, że świat się pogarsza, to prawdopodobnie nie patrzysz na dane. Żywotność ludzi. Średnia długość życia w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku wynosiła czterdzieści pięć lat, a dziś to siedemdziesiąt dwa lata. Dostęp do edukacji. W tysiąc osiemset roku tylko dziesięć procent ludzi potrafiło czytać. Dziś już ponad osiemdziesiąt pięć ludzi, osiemdziesiąt pięć procent ludzi na całym świecie.
I to, co mówiliśmy, ekstremalne ubóstwo. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku połowa ludzkości żyła w skrajnej biedzie. Dzisiaj to mniej niż dziesięć procent. Czyli jest progres, jest lepiej. Jak unikać pułapki instynktu negatywności? Uważaj na nagłówki. Zamiast opinii patrz na długoterminowe dane, bo to pokazuje inny obraz niż krótkie wycinki. I nie oceniaj świat na podstawie pojedynczych wydarzeń. Świat, fakt, że świat nie jest jeszcze doskonały, no bo nie jest, nie oznacza, że nie jest lepszy niż kiedyś. Dlaczego bardziej boimy się rzeczy, które rzadko się zdarzają? Instynkt strachu znowu jest wynikiem ewolucji. Ludzie pierwotni, którzy reagowali natychmiast strachem na potencjalne zagrożenia, mieli po prostu większą szansę na przeżycie. I nasz mózg dalej działa wedle tych zasad. Instynkt strachu sprawia, że oceniamy ryzyko w sposób irracjonalny, koncentrując się na spektakularnych katastrofach zamiast na realnych zagrożeniach, które dotyczą większości ludzi. Na przykład ryzyko śmierci w katastrofie lotniczej wynosi około jeden na jedenaście milionów, podczas gdy prawdopodobieństwo śmierci w wypadku samochodowym to jeden na pięć tysięcy. Mimo to wielu ludzi boi się latać, ale nie ma oporów przed codzienną jazdą samochodem. Zaraz zobaczysz, dlaczego tak jest. Świat stał się bezpieczniejszy niż kiedykolwiek, ale ludzie tego nie dostrzegają. Śmiertelność w wypadku właśnie katastrof naturalnych zmniejszyła się o ponad dziewięćdziesiąt procent w ciągu ostatniego stulecia. Dzięki temu, że mamy technologie, które wykrywają różne zagrożenia. Wiele osób obawia się na przykład zamachów terrorystycznych, ale ich rzeczywiste ryzyko jest minimalne. I tak dalej. Można tutaj te przykłady mnożyć. I strach to równanie. Można to mm, zdefiniować jako ryzyko razy ekspozycja. Strach równa się ryzyko razy ekspozycja. I zaraz powiem, czym jest ta ekspozycja i czym jest to ryzyko. I autor mówi, że strach nie jest reakcją na rzeczywiste zagrożenie, lecz na naszą percepcję tego zagrożenia. Ryzyko to obiektywne prawdopodobieństwo, że dane zdarzenie się rzeczywiście wydarzy, czyli to, co mówiliśmy, statystyki, wypadki samochodowe, lotnicze. I to, że coś jest przerażające, nie oznacza, że jest realnym zagrożeniem. Mimo że ataki terrorystyczne, katastrofy lotnicze czy zamachy budzą strach, rzeczywiste prawdopodobieństwo ich wystąpienia, czy to ryzyko jest skrajnie niskie. W przeciwieństwie do tego codzienne zagrożenia, takie jak choroby serca, wypadki drogowe czy zanieczyszczenie powietrza są znacznie bardziej realne, ale budzą mniej strachu, ponieważ są mniej spektakularne. Warto o tym pamiętać, aby nie popadać tutaj w skrajności. I teraz druga część równania to jest ekspozycja, czyli ryzyko razy ekspozycja równa się strach. Ekspozycja to częstotliwość, z jaką jesteśmy informowani o tych zagrożeniach, głównie za sprawą mediów. No, mówi się bardzo patetycznie o tych katastrofach lotniczych, mimo że są rzadkie, ale jest mocno to nagłaśniane. Tak samo zamachy terrorystyczne. W przeciwieństwie do tego miliony ludzi umiera co roku na choroby serca, ale nie są one medialnie atrakcyjne, więc po prostu nie wzbudzają takiego lęku, bo jest niska ekspozycja. Jeśli codziennie słyszysz o zagrożeniu, wydaje ci się ono większe niż jest w rzeczywistości. Warto o tym pamiętać, aby się po prostu nie bać i skupić się na ochronie przed tymi rzeczywistymi zagrożeniami. Ok. Bojąc się niewłaściwych rzeczy, ignorujemy te, które naprawdę mogą nam zaszkodzić. Instynkt wielkości. Kolejny, kolejna rzecz, która może nas wprowadzać w błąd. Dlaczego błędnie interpretujemy liczby bez kontekstu? Media często używają takich dramatycznych statystyk, które wprowadzają nas w błąd, jeśli nie znamy skali problemu. Więc zawsze pytaj, w porównaniu do czego te dane są podane. Liczby mogą być używane do manipulacji, jeśli nie podaje się ich w kontekście. Liczby robią wrażenie, ale zanim uwierzysz, zapytaj, co to tak naprawdę znaczy. Jak sobie z tym radzić? Nie daj się zwieść procentom bez punktu odniesienia. Przykład. Jeżeli usłyszysz, bezrobocie wzrosło o pięćdziesiąt procent. Brzmi źle, ale jeśli wzrosło z czterech procent do sześciu procent, to różnica jest niewielka. To jest pięćdziesiąt procent. Zyski firmy wzrosły o trzysta procent. Super, ale jeśli wcześniej wynosiły prawie zero, to nadal jest niewiele. Więc uważajmy na manipulację informacjami. Nie wierz w nagłówki bez analizy trendu. Jeżeli usłyszysz siedemset milionów ludzi żyje w biedzie, to dużo, ale kiedyś było to ponad miliard, więc świat idzie w dobrym kierunku. Patrz na zmiany w czasie. Średnia długość życia wynosi siedemdziesiąt dwa lata. Jeżeli to słyszysz, o, myślę, to trochę mało, ale w tysiąc dziewięćsetnym roku było to trzydzieści dwa lata, więc jest duży progres. Jeśli chcesz poprawić swoje zdrowie, to polecam tutaj na BookTube książkę Rytm okołodobowy lub książkę No Sweat, która mówi o tym, jak podejść do codziennej aktywności praktycznie. Dlaczego mamy skłonność do uproszczeń i myślenia stereotypowego? Ludzie mają naturalną tendencję do grupowania informacji i przypisywania całym kategoriom ludzi, krajów czy zjawisk tych samych cech, czyli po prostu oceniania bezpodstawnie. To upraszcza myślenie, ale często prowadzi do błędnych wniosków i stereotypów. Ten instynkt generalizacji sprawia, że ignorujemy różnice wewnątrz grupy. I popatrz na przykład, Afryka jest biedna.
To błędne uogólnienie, bo są tam kraje zarówno biedne, jak i te bogate. Lub świat jest bardziej skomplikowany niż się wydaje na pierwszy rzut oka. Zamiast wierzyć w schematy, warto patrzeć w, na, na te szczegóły. I w życiu codziennym również generalizujemy. Mówisz, młodzi ludzie nie chcą pracować. Jest to popularny mit, podczas gdy dane pokazują, że młodsze pokolenie często pracują więcej niż ich rodzice, ale w innych formach, na przykład praca zdalna, freelancing. Lub mężczyźni nie okazują emocji. W rzeczywistości wielu mężczyzn wyraża emocje, ale w innych formach niż stereotypowo przypisane kobietom. Lub szefowie są tyranami. Uogólnia wszystkich szefów do jednego worka. Niektórzy mogą być trudni, ale wielu jest wspierających i inspirujących. Lub dzisiaj dzieci tylko siedzą przed ekranami. Faktycznie spędzają więcej czasu online, ale również uczą się nowych rzeczy szybciej niż wcześniejsze pokolenia. I też nie wszystkie dzieci siedzą przed ekranami. Jeżeli masz dzieci i chciałbyś książkę, którą tutaj możesz zastosować, to jest siedem nawyków szczęśliwej rodziny, tutaj na BookTube, lub Pozytywna dyscyplina, też praktyczne wskazówki, jak wychowywać dzieci. Dlaczego myślimy, że musimy działać natychmiast, zawsze, jeśli sytuacja nie wymaga pośpiechu? Nawet wtedy. W czasach prehistorycznych szybkie reakcje ratowały nasze życie. Widziałeś drapieżnika, musiałeś szybko reagować. Nie miałeś czasu na analizowanie sytuacji. I nasz mózg dzisiaj również działa podobnie. Gdy czujemy presję, instynktownie chcemy działać natychmiast, nie zastanawiając się, czy jest jakieś inne, lepsze rozwiązanie. Więc instynkt pilności sprawia, że czujemy presję działania teraz albo nigdy, co prowadzi do błędnych decyzji i podatności na manipulacje. Często słyszysz gdzieś tam w wiadomościach, w social mediach, żeby podjąć teraz szybko decyzję, to jest ostatnia szansa. Więc często popadamy w tę pułapkę, wierząc, że drugiej szansy nie będzie. Pilność prowadzi do złych decyzji. Gdy widzimy nagłówki musisz działać teraz, jeśli tego nie zrobisz, to będzie katastrofa. Nasz mózg od razu włącza tryb walki albo ucieczki. I strach powoduje, który się wtedy pojawia, że przestajemy myśleć analitycznie i podejmujemy pochopne te decyzje. Jeśli ktoś mówi, musisz działać teraz, zapytaj, a co się stanie, jeśli poczekam i przemyślę to? Eksperyment z piankami marshmallow, być może już kojarzysz. Ludzie, którzy potrafią czekać, osiągają więcej. Były dzieci, które dostały pianki słodkie i powiedziano im, jeżeli poczekasz, nie zjesz teraz, wrócę za chwilę, dostaniesz więcej. I druga grupa dzieci, która nie potrafiła poczekać, i zbadali potem te dzieci na przestrzeni lat, te, które potrafiły odroczyć te gratyfikacje, osiągały większe sukcesy w przyszłości.
Jeśli interesuje Cię ten temat, żeby właśnie zwolnić, nie podejmować pochopnych decyzji, to na moim YouTubie znajdziesz film pod tytułem Paradoks sukcesu. Paradoks sukcesu, wolniej znaczy szybciej, czyli powiem o pięciu powodach, dlaczego warto zwolnić. Jeżeli taka forma poznawania książek Ci się spodobała, to koniecznie przetestuj platformę booktube kropka p l. Możesz teraz to zrobić przez trzydzieści dni. Otrzymasz dostęp do wyzwania trzydzieści książek w trzydzieści dni. Otrzymasz każdego dnia o siódmej rano jedną książkę z moimi mapami myśli prosto na maila. Do zobaczenia. Link znajdziesz pod tym filmem.